To jest magiczna, nowa powłoka wodoszczelna specjalnie zaprojektowana do rozwiązywania problemów z pękniętymi dachami i oknami. Jest bardzo wygodna w użyciu. Wystarczy ją otworzyć i na bezpośrednio pędzlem. Po wyschnięciu tworzy się na powierzchni solidna warstwa wodoszczelna, przez którą woda deszczowa już nie przeniknie. Można ją stosować na dachówkach i betonowych ścianach. Wystarczy na ją na miejsca przeciekające. Po wyschnięciu warstwa wodoszczelna jest odporna na ciepło i mróz, trwała i nie będzie odpryskiwać. Nie wymaga skomplikowanej instalacji. Nie musisz tracić pieniędzy na wynajęcie fachowców. Możesz zrobić to sam w domu. Jej zakres zastosowania jest bardzo szeroki. Można jej używać w różnych budynkach przemysłowych i mieszkalnych, w kuchniach, łazienkach, na balkonach i w innych miejscach. Najważniejsze, że jest sprzedawana bezpośrednio przez producenta, a promocja minus 50% już wkrótce się kończy. Nie przegap tej okazji.